Chwileczkę, gdzie ja jestem? Dlaczego to wszystko wygląda jak Minecraft? I chwileczkę, Pimpek, ty też tutaj jesteś!
O co tutaj chodzi? Czemu wszystko jest zrobione z bloków? To nie jest Minecraft!
Ej, chwileczkę, właśnie, to nie może być Minecraft, my jesteśmy w Robloxie, ale chwilę, czy to jest Minecraft w Robloxie?
No serio, zobacz, kopię się normalnie trawę i ja mam dirta, mogę teraz stawiać budowlę.
Ej, faktycznie, ale to jest śmieszne. A chwileczkę kliknę E i uwaga, to jest mój ekwipunek i tutaj jestem ja. I to jest prawdziwy ekwipunek z Minecrafta. Ej, widziałeś to, Pimpek?
Wow, jak oni to zrobili? To jest niemożliwe, to już nie jest Roblox, to jest Minecraft, ale zaraz, tutaj widzę takiego wielkiego kaktusa.
Ej, chwileczkę, Pimpek, musimy uważać na te kaktusy, bo te kaktusy w Minecrafcie biją, tak, zadają obrażenia. Tutaj też mogą takie być.
Nie no, co ty mówisz, ten kaktus taki nie jest, czekaj, spróbuję go dotknąć. Ej, on mnie nie bije.
Nie, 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 nie możesz w niego wchodzić. A, Pimpek, co ty robisz? Ten kaktus jest bijący.
Ła, czekaj, on nie bije, serio, możesz go przytulić, zobacz.
E, chwileczkę, jak to nie bije? Zobaczymy, widzowie, czy tutaj będą lecieć nam serduszka. Uwaga, jestem i... E, chwileczkę. Pimpek, faktycznie, tutaj nie schodzą w ogóle serduszka.
Widzisz, ten kaktus jest bardzo fajny, on nas nie bije.
Ej, naprawdę, dobra, ale musimy chyba zrobić tutaj jakiś schron, bo za chwilę mogą przyjść zombiaki. A czekaj, zobaczymy, jak teraz możemy wykopać drewno. Czy wszystkie craftingi działają tak samo, co?
Myślę, że tak, czekaj, spróbuj zrobić stół rzemieślniczy.
Właśnie, zróbmy stół rzemieślniczy, czyli potrzebujemy oczywiście dać jeden blok tutaj drewna, żeby mieć deski i teraz robimy sobie tutaj stół. Ej, Pimpek, to działa, zobacz. Chwileczkę, ja to postawię i wow, tak wygląda crafting, widzisz to?
Czekaj, to jest niesamowite, a czy w takim razie działa kilof? Patrz na to, nie uwierzysz, co udało mi się zrobić.
Ej, jak to wygląda śmiesznie, czekaj. Chwileczkę, weź to do ręki, Pimpek, ja chcę to zobaczyć, ten kilof wygląda tak nubsko.
Siema, pa, idę kopać, dobra, nie przeszkadzaj mi.
Ej, faktycznie tym można kopać, tylko właśnie, zobaczmy, czy można kopać w ogóle tutaj oczywiście jakieś rudy, tak, albo kamień, dobra. Ej, widzowie, ja też sobie muszę zrobić taki kilofik, tylko nie wiem, czy chce mi się oczywiście kopać tak w dół, żeby zdobyć wszystkie surowce. Zobaczmy, jak tutaj jest pod ziemią. Ej, Pimpek, jaki ty wykopałeś tunel!
Widzisz to? Zobacz na mnie, ja się kopię cały czas. No już, bierz ten mój stary kilof i się zaczynaj kopać.
Ej, faktycznie, teraz musimy znaleźć żelazo, diamenty albo złoto, tylko chwileczkę, Pimpek, to może zająć nam wieki.
A co ty mówisz? Ja muszę znaleźć diaksy. Ej, mam pomysł, kto pierwszy znajdzie diamenty, ten jest lepszy.
Ej, chwileczkę, kto pierwszy znajdzie diamenty? Dobra, Pimpek, okej. Ej, chwileczkę, widzowie. Pimpek mówi coś o tym, żeby znaleźć diamenty. Ale ja wiem chyba, jak możemy, widzowie, wygrać, ponieważ tutaj po prawo możemy sobie kupić X-raya. Ej, ja chcę zobaczyć, jak działa X-ray w Robloxie w Minecrafcie. To jest takie śmieszne, tylko to kosztuje tysiąc robuxów. Dobra, kupuję! I uwaga, faktycznie coś widzę pod ziemią. Zobaczcie to, tam są chyba diamenty i różne rudy. Ej, tak, to jest takie epickie. Chwileczkę, jestem ciekawy, czy Pimpek coś znalazł. I tak, tutaj też widzę, ale pełno rud tutaj jest. Halo, Pimpek, jesteś tutaj w Minecrafcie?
O tak, tutaj w kopalni i zaraz znajdę te diamenty, będę pierwszy od ciebie.
Um, no dobra, na pewno będziesz pierwszy ode mnie. A masz może jakieś drewno?
No Mam, ale nie chcę ci go dać. Dlaczego ty chcesz moje drewienko?
Pimpek, bo muszę zrobić sobie kilof tylko kamienny i wtedy będzie wszystko dobrze. Tutaj nie ma żadnych rud, naprawdę.
No dobra, nie mam dużo tego drewna, ale dam ci go.
Wow, dzięki, ty mi dałeś tak dużo drewna. Dobra, teraz mogę znowu sobie zrobić crafting table i mogę sobie zrobić na pewno kilofik. Dzięki wielkie, Pimpek.
Nie ma za co, ale szukaj szybko, bo ja zaraz znajdę diamenty i będzie po tobie.
Dobra, Pimpek, to idź szukać, kop tutaj oczywiście i na pewno coś znajdziesz. Dobra, a ja idę i patrzcie to, widzowie, ja wiem, gdzie są tutaj rudy oczywiście. <laughs> Haha, to jest takie świetne, jestem ciekawy, kto pierwszy znajdzie. E, I chwileczkę, tam jest lawa i dużo diaksów. Dobra, za chwilę to wykopiemy, tylko najpierw pójdźmy sobie na przykład gdzieś tutaj. O, oto miejsce, tak, wykopmy się do tej wielkiej rudy, bo to mi się wydaje, że tutaj będzie dużo żelaza, widzowie. Tak, i będziemy pierwsi od Pipka, jestem ciekawy jego reakcji. A ten Minecraft wygląda naprawdę dobrze i uwaga, wkopujemy się do pierwszej rudy. Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Uwaga, wyłączmy sobie tego X-raya i teraz sami się wkopmy, widzowie. O tak! I tutaj uwaga, zobaczcie, jest pierwsze żelazo. Tak jest, patrzcie, to wszystko działa, widzowie. To, co kupiliśmy za Robuxy, to naprawdę działa. I tutaj mamy pierwszą rudę żelaza oczywiście. Wow, w Robloxie, w Minecrafcie to będzie takie śmieszne. I nawet tutaj mamy, wow, złoto, czy wy to widzicie? Ale to jest mega, ej, naprawdę mi się podoba ten Minecraft w Robloxie. To jest jedna z lepszych rzeczy, nawet sobie będziemy mogli zrobić jakąś złotą część uzbrojenia albo złote jabłko, o tak. Ale musimy najpierw oczywiście sobie przepalić to w piecyku, więc musimy sobie zrobić piecyk i piecyk też jest, ej! Zobaczcie to, ja tego nie widziałem w ogóle, ten piecyk wygląda tak śmiesznie. Wykopmy sobie jeszcze ten kamień i zobaczcie to, tutaj można wsadzać rzeczy. Dobra, dajmy w takim razie troszkę desek i oczywiście przepalmy tutaj, e, może, o, żelazo, tak, jestem ciekawy to, co się wypali, e, chwileczkę. Tak jest, to się pali, widzowie, czy wy to widzicie, nawet drewno się liczy, to jest, ta gra jest tak dobrze zrobiona i mamy sztabki żelaza, <laughs> to jest prawie, widzowie, diament, ale jeszcze nie, to jest takie śmieszne.
Jeju, Luczek, ja nie potrafię niczego znaleźć. Nie ma tutaj żadnej rudy.
Ej, faktycznie, ty tutaj nic nie znalazłeś, tylko masz oczywiście, wow, pochodnie, ale śmiesznie to wygląda.
Chcesz troszeczkę, weź, mi to się nie przyda. Ja się chyba poddaję, nigdy nie znajdę tych diamentów.
Dobra, ale patrz, nawet te pochodnie się stawiają jak w prawdziwym Minecrafcie i tutaj jest tak jasno teraz.
No tak, bardzo jasno, ale co z tego? Moje diamenty, nigdy ich nie znajdę.
Spoko, Pipek, ja mam nosa i zobacz, nawet znalazłem tutaj żelazo.
Co? Skąd ty to masz? Ja nie znalazłem ani jednego, a o diamentach nawet nie wspominam.
Dobra, Pipek, to chodź za mną, ja mam nosa, gdzie mogą być diamenty. Hmm, musisz iść tylko za mną, dobra?
Będę robić wszystko, co chcesz, ale zaraz, jak to ty masz nosa? Coś ci nie wierzę.
Jak to mi nie wierzysz, Pipek? Ja po prostu wiem, gdzie mogą być diamenty, bo no po prostu wiem, jak ten świat to losuje, wiesz?
Niemożliwe, ty niby jesteś taki dobry, że wiesz, gdzie będą diamenty? Nie wierzę ci.
Zbliżamy się, Pimpek, one są niebieskie, co nie?
No wiem, każde diamenty są niebieskie, ale ty tych diamentów na pewno teraz nie znajdziesz.
Dobra, widzowie, Pimpek nie wie, że ja tak naprawdę mam X-raya i widzę te diamenty, widzowie, tutaj na przykład te niebieskie. <laughs> A Pimpek myśli, że ja to robię na czuja, to jest takie śmieszne.
No nie wiem, Luczek, kopiemy już się dosyć długo i gdzie są te twoje diamenty?
Patrz, jesteśmy na dobrej wysokości, tutaj za chwileczkę będą diamenty, za sekundkę, nie bój się.
A, nie wierzę ci, wiesz co, powiedz po prostu, że ty też nie wiesz, gdzie są diamenty.
Wiem, Pimpek, wiem, za chwilę to zobaczysz, one są gdzieś tutaj koło nas, tak mi się wydaje. I jeszcze zrobię sobie tutaj crafting table, postawię go i musimy zrobić sobie jeszcze kilof oczywiście żelazny. Więc ustawmy go w taki oto sposób, żeby wykopać te diamenty, bo jak wiecie, tylko żelaznym można. Dobra, Pimpek, jestem już bardzo blisko, tak mi się wydaje.
Jak to blisko? Co ty w ogóle mówisz? Tutaj nie ma żadnych diamentów. Zaraz, co to jest za ruda?
To jest, Pimpek, redstone, widzisz to? Gdzieś tutaj niedaleko tego redstone'a powinny być też diamenty.
Ja nie mogę, ale my nie chcemy redstone'a, my chcemy diaksy, żeby zrobić super zbroję.
<gasps>
Nie wierzę w to!
Tak, to są diamenty, Pimpek, zobacz, znalazłem rudę diaksu.
Ej, jak ty to zrobiłeś? Ty jesteś zbyt dobry!
Widzisz to, Pimpek, teraz będziemy mogli sobie zrobić całe uzbrojenie diaksowe.
Nie wierzę ci, jak ty to zrobiłeś, ale ty jesteś mocny.
Dawaj, wykopiemy to i zobacz chwileczkę. Mam pierwszego diamenta, wow, tylko ten diament wygląda trochę inaczej niż w Minecrafcie, widzisz to?
Tak, on jest taki ładniejszy nawet.
Ej, faktycznie, dobra, musimy wykopać bardzo dużo tych diamentów, Pimpek, więc skup się.
Jeju, ale tylko dwa diamenty. Wiesz co, ty po prostu miałeś farta.
Nie no, Pimpek, ja wiem, jak się zdobywa diamenty, naprawdę, musisz mi zaufać, chodź za mną, a ci pokażę, gdzie jest więcej ich.
Co ty mówisz? Nie wierzę ci w ogóle, ale dobra, niech ci będzie. Jak nie znajdziesz diamentów, to ci nie uwierzę zaraz. Co ty zrobiłeś?
Widzisz, kolejny diament, a jest ich naprawdę tutaj więcej.
Nie, nie wierzę ci, Luczek, ty oszukujesz. Oddawaj mi twoje diamenty.
E, chwileczkę, ja muszę ci oddać moje diamenty, ale e, dlaczego, Pimpek?
Bo inaczej pożałujesz i będę musiał użyć tego miecza.
Chwileczkę, Pimpek, ty chcesz moje diamenty, a jak nie, to zabijesz mnie tym żelaznym mieczem, co ty mówisz?
O tak, chodź tutaj, nie uciekaj.
Nie dam ci, Pimpek, diamentów, bo ja je wykopałem.
Co ty powiedziałeś? O nie! No to teraz cię uderzam!
Ała, nie, widzowie, serduszka mi znikają! I zobaczcie, mam już tak mało serduszek!
A masz, a masz, zabijam cię, zgin!
O nie, widzowie, uwaga, i dedłem, o nie! I nie, widzowie, czy wy to widzicie, jestem znowu na początku, Pimpek mnie zabił, o nie, zostaw mnie!
O tak, o to chodzi, chodź tutaj, teraz cię zniszczę moim mieczem jeszcze raz!
Nie, Pimpek, co ty robisz? O nie, dobra, musimy szybko lecieć, widzowie, oczywiście tutaj na tym świecie minecraftowym i mam nadzieję, że coś znajdziemy, co mnie pomoże się obronić.
nic.
Nigdy ci się nie uda ode mnie uciec, chodź tutaj!
O nie, szybko musimy iść przed siebie. I chwileczkę, tutaj nic nie ma. O nie, czyli Pimpek teraz będzie mógł mnie naprawdę zabić.
O tak, jakie są twoje ostatnie słowa, Luczek?
O nie, Pimpek, naprawdę dałem, przecież już masz te diamenty, nie rób mi nic.
Zabiję cię, ty już nie masz gdzie uciec, chodź tu!
O nie, widzowie, dobra, w takim razie musimy tutaj szybko kupić sobie, o, diamentowe narzędzia za tysiąc robuxów, jak dużo! I uwaga, kupiliśmy to, mam nadzieję, że chwileczkę. Dostałem taki mieczyk diamentowy i teraz, Pimpek, ja cię mogę sklepać.
Zaraz, co ty mówisz? Skąd ty masz taki dobry miecz? Nie, poczekaj, musimy się jakoś dogadać!
Nie dogadamy się, gościu, tutaj, Pimpek!
Nie, moje wszystkie diamenty, przestań mnie uderzać, a masz, a masz!
Dobra, nie, musimy, widzowie, pokonać Pipka i umarł, tak, mamy wszystkie przedmioty z powrotem, wszystkie diamenty i tak dalej. Nie no dobra, naprawdę ten Minecraft w Robloxie jest naprawdę fajny, ale my z Pipkiem za dużo się kłócimy, a ten kaktus nawet nas nie bije, no nie wierzę.